Witajcie! Dzisiaj, moi drodzy, chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch bohaterkach przepięknej sagi Sapkowskiego Wiedźmin. Będzie krótko, tak? Będzie krótko, ponieważ będą tylko dwie panie. Z pewnością się już domyślacie, o kim będę chciała Wam powiedzieć. Jeżeli jesteście zainteresowani, zostańcie koniecznie ze mną. Z góry przepraszam za ten szelest, który tutaj słyszycie. Wiatr hula, hula i hulać nie chce, nie, przestać nie chce. Może to i nawet dobrze, bo wprowadzi nam taką troszeczkę atmosferkę idealnie związaną z powieścią, z serialem, czy to w wersji polskiej, czy też tej wersji angielskojęzycznej. Będę Wam tutaj wstawiała przebitki zdjęć akurat z serialu, ponieważ uważam, że na castingu zrobili świetną robotę, idealnie dobrali aktorki, które wcieliły się w rolę Yennefer i Ciri. I właśnie o nich dwóch będę Wam dzisiaj opowiadała. No, troszeczkę krótko, bo ileż można mówić. Nie mam pojęcia, czy czytaliście sagę, znaczy sagę, czy czytaliście Wiedźmina Sapkowskiego. Ja to zrobiłam, kiedy byłam na studiach i powiem Wam, że no, zrobiła na mnie wrażenie. Później, zresztą ja uwielbiałam taką literaturę fantasy, powiem Wam, i mnóstwo, mnóstwo różnych książek w tej tematyce przekopałam. Mam swoich ulubieńców. Sapkowski nie jest tym moim ulubionym, tym takim, wiecie, po którego bardzo chętnie sięgałam, ale, ale nie o Sapkowskim, tylko właśnie dzisiaj o tych dwóch bohaterkach. Zacznę od Yennefer. Yennefer, kobieta bardzo, bym powiedziała, charakterna, z mnóstwem umiejętności bardzo przydatnych w życiu, podejmująca ciągle nowe wyzwania, a kobieta bardzo, bym powiedziała, wyzwolona. Kobieta, która ma liczne romanse, która potrafi zadbać o siebie, która posta- potrafi postawić na swoim, z jakimiś tam drobniutkimi dylematami moralnymi, ale ogólnie, wiecie, niespecjalnie jakoś się przejmuje tym, co się dzieje dookoła niej. Bardzo wyczulona na jednym punkcie, w związku z tym, że jest czarodziejką, nie może mieć dzieci, jak większość zresztą z tego, jak to nazwać, z tego środowiska, tak powiem. I tutaj ukojenie przychodzi jej, przynosi jej opieka nad Ciri, która będzie drugą bohaterką, o której Wam wspomnę. Jakie perfumy będą w mojej opinii idealnie pasowały do Yennefer? Tylko i wyłącznie jedne przyszły mi, słuchajcie, tutaj do głowy i jest to Hypnotic Poison od Diora. Mam je tutaj w takiej niedużej próbeczce, normalnie to przy tej serii nie sprawdzam, nie nakładam perfum, ale w związku z tym, że są to tylko dwie bohaterki, zrobię to teraz przy Was. I moi kochani, jest to zapach, naprawdę w mojej opinii idealnie do niej pasujący. Inny, bardzo taki zmysłowy, zapach nieoczywisty, zapach dominujący, lekko przyduszający. Kobieta, która nim pachnie, z pewnością wie, czego chce, zna swoją wartość, potrafi dążyć do celu, potrafi wabić i jest przeświadczona o swojej wyjątkowości. Dlatego Hypnotic Poison są to te perfumy, które dla niej pasują idealnie. No i mamy drugą bohaterkę, jest nią Ciri, wcześniej wspomniana Ciri, dziewczyna, dziewczynka, która przechodzi mnóstwo przemian, która musi się zmagać z losem od najmłodszych lat, która, nad którą wisi pewne przeznaczenie. Obie są połączone w jakiś sposób jednym mężczyzną, jest to Geralt. Wielka miłość Yennefer, właściwie Yennefer wielka miłość Geralda. No i Ciri, Ciri przypisana Geraldowi i Ciri, która, no, nie wiem, czy <laughs> tak naprawdę ma ochotę być tym przypisanym obiektem, tak to powiem w ten sposób. Ona ulega niesamowitym przemianom, musi podjąć niesamowite wyzwania, często bardzo takie zmienne, musi przewartościować wiele rzeczy. Do tego jest niesamowicie śmiała, odważna, bardzo dla mnie tajemnicza, niezwykle dziewczęca w tym wszystkim, co robi, bo jednak mimo wszystko jest to dziewczę, które uczy się życia, uczy się postępować w różnych sytuacjach. I dla mnie to jest takie typowe dziecię natury, jeżeli wiecie, o co mi chodzi.
Yennefer ze swoimi magicznymi zdolnościami, okej, w porządku, dojrzała pani, bo wiecie, że dzięki magii się utrzymywała, a utrzymywała swoją niesamowitą urodę. Tutaj mamy z kolei czystość i taką niewinność i perfumami dla mnie, w mojej opinii, idealnymi dla niej jest Aura od Thierry'ego Muglera. Pomyślałam o niej i od razu sobie wyobraziłam ją w nich. Też je sobie tutaj nałożyłam. Zapach nieziemski, bardzo o, nieoczywisty, bardzo taki zielony, ale jednocześnie sprzeczny, bo i słodki, i taki troszeczkę, znaczy inaczej, naturalny i jednocześnie syntetyczny. Niesamowicie zmienny. Idealnie do niej pasujący. Odwołujący się do natury, ale jednocześnie też do e, tego dziewczęcego pierwiastka, bardzo silnie w niej zakorzenionego. Powiem Wam, że tutaj, jeżeli chodzi o te bohaterki, absolutnie nie miałam żadnych problemów z wybraniem perfum. Jakie są Wasze typy dla Yennefer i dla Ciri? Czy są podobne? Czy, czy zgadzacie się ze mną? Czy może widzicie je w innych zapachach? Weźcie proszę udział w mojej zabawie i napiszcie mi w komentarzach Wasze typy. Na dzisiaj to już wszystko. Mówiłam, będzie króciuteńko. Napiszcie mi również w komentarzach seriale, które Was interesują, o których chcecie, żebym Wam opowiedziała. Być może znam, wiem, że pojawiła się w propozycjach, poczekajcie, co to było? Seks w Wielkim Mieście. Wstyd przyznać, widziałam kilka odcinków, ale i mniej więcej kojarzę bohaterki, ale <laughs> nic więcej na ten temat Wam niestety powiedzieć nie mogę, dlatego się powstrzymam i też nie bardzo mam gdzie, że tak powiem, odrobić zadanie domowe dla Was i nadrobić zaległości. Ale słuchajcie, próbujcie, może znam, z przyjemnością Wam przedstawię. Dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hypnotic Poison i Aura. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Ooh, yeah. Na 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 na. Ooh, yeah. Yeah, yeah. Ooh, we need each other, other.